Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witajcie społeczności, moi drodzy, już po urlopie. Witam was serdecznie w pierwszym odcinku po urlopie. Ojciec Fansim. Zapraszam was dzisiaj na kolejny odcineczek, który będę robił nową linię, ale z innej zajezdni. Moi drodzy, mamy już pełną wersję City Bus Manager, już wyszła. W końcu się doczekaliśmy jako społeczność tej gry, tego menadżera, ale też y, społeczność tego kanału. Doczekaliśmy się w końcu nowej, y, pełnej wersji właśnie y, tej gry. Także ja dzisiaj będę też w miarę możliwości odkrywał, co jest nowego. Może mnie coś zaskoczy, a może i nie. Zobaczymy. Ale na początek, jak zwykle, e, trzeba przypisać autobusy i kierowców na wszystkie linie, żeby te autobusy już mogły zacząć jeździć. Szybki przegląd, sprawdzam, co tu się dzieje. Otrzymujemy nową ofertę. Oferty, tak, flota autobusowa, ponieważ zaczynam sprzedawać te najmniejsze autobusy, a będę kupował te e, o większej przepustowości oczywiście. I tutaj będą już te nowe autobusy. Autobusy pojedyncze, ponieważ mam też takie miejsca na tylko i wyłącznie pojedyncze. Jelcz M jedenaście, ale jest Solaris Urbino i od razu tutaj trzy sztuki bym mógł e, kupić tych Solarisków. E, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt osiem, spoko. Także jeszcze zobaczę, czy jest jakieś malowanie dla nich. A chyba jest, o właśnie. Proszę bardzo, więc trzy sztuki za sprzedane. Nowe badania tutaj jeszcze jakieś się pojawiły, więc autobusy trzeba będzie odkryć. Spoko. Szybki przegląd, tworzenie mobili- aplikacji mobilnych, kontrolerzy biletów, tak. <laughs> Metoda pracy kontrolerów, tak. I na razie jeszcze do mapki jest możliwość rozwoju tej mapy, ale to spokojnie. Więc widzicie, że już pewne rzeczy się tworzą. Co my tu jeszcze mamy? Szanowny panie, nowa częstotliwość kursowania co piętnaście minut, czyli znowu skrócenie czasu przyjazdu o piętnaście minut. To są te nowe autobusy, które właśnie zakupiłem. To solarki e, zwykłe spalinowe, nie jakieś hybrydy, nie elektryki, tylko zwykłe e, autobusy dwunastometrowe. Także mam już ich kilka, mam też Jelczyki. Oczywiście elektryki też są.
Tak jak w sumie w większości, e, słuchajcie, rzeczywistych zajezdni autobusowych. E, teraz jeszcze jedna rzecz. Chciałem e, moje autobusy, zepsute autobusy. E, no niestety nie ma tutaj właśnie, troszkę boleję nad tym, że nie ma automatycznej możliwości ustawienia, żeby one się naprawiały. A dzisiaj będę jeszcze tworzył nową linię. Ja tu przyspieszę, bo mamy niedzielę, dziewięćdziesiąty pierwszy dzień. O proszę, tego też nie było. Także jedną jak gdyby nowość już odkryłem w tej nowej, pełnej wersji. Jest to, że pokazuje, który dzień rozgrywki jest aktualnie. Tego nie było. Ciekawe jeszcze, jakie nowe rzeczy tutaj wykryję. A ja tak szybko zrobię sobie naprawę tego taboru, który mamy. Większość to są jakieś eksploatacyjne, ale też jakieś kierunkowskazy się zdarzają, widzę w naprawie. Paski klinowe. Tutaj już akurat został autobus naprawiony, więc przesunęła się jedna pozycja do, do tyłu. E, Tutaj też. Lecimy dalej. Tu też? Tu też? O kurde, to może od, od, od końca. O, chyba wszystkie mi się udało kliknąć. A może nie wszystkie? Nie, no wydaje mi się, że wszystkie. Tak. No dobra. Także oni niech się naprawiają, a ja będę tworzył w niedzielę nową linię. Co my tutaj mamy? Rozbuduj oczywiście sieć i dokonaj dwudziestu, dwudziestu napraw i konserwacji pojazdów. Czy jakieś nowe zakładki weszły? Chyba nie. Energia elektryczna oczywiście była. Kontrakty na internet i taryfy elektryczne były. Nie, chyba nic nowego, chyba nic nowego nie mam. Badania przeglądałem. Części zamienne, właśnie jak wyglądamy z częściami. No jeszcze tam trochę tych części jest. Statystyki. Statystyki. Tutaj mamy linie autobusowe, chyba liczba pasażerów, tak. Tu są przychody. Tu są przychody. Opóźnienia. Proszę bardzo. Za każdy dzień. Wykorzystanie. Ja nie, nie kojarzę tych statystyk, tak jakby one były nowe. A pasażerowie, na których, e, na którym przystanku bodajże. Autobusy, wszystkie, czystość, aha, liczba pasażerów, stan techniczny i przebieg. A, przebieg widzę, że się nie rejestruje i budowanie, tak jakby nowe troszkę ikonki podochodziły.
Nie, chyba jest podobnie, tylko troszeczkę interfejs jest przebudowany. To chyba tylko tyle. Um, dobra. W takim razie ja dzisiaj nową linię będę tworzył. Tylko muszę, o, zajezdnię Marymont sobie. Do Marymontu jeszcze wypadałoby może dokupić. O, zaraz zobaczymy. W zajezdni Marymont jak to wygląda. Tu są te wszystkie autobusiki. Dobra, i mi się wydaje, że tutaj można by było kupić jeszcze ze trzy autobusy. Flota autobusów, okej. Natomiast tutaj bym kupił coś. No może pojedyncze, no może pojedyncze. I też tą sola, tych Solarisów bym tutaj na, nabrał ze trzy. Ze trzy, tak. Też w malowaniu oczywiście Z T M. Dobra, mamy już trzy sztuki, elegancko. Zawsze wy-, wypadałoby zatrudnić nowych kierowców autobusów. I już sprawdzamy. Raz, dwa i trzy. Z umiejętnościami już jakimiś. I teraz będzie budowa nowej linii autobusowej. E, oczywiście to będzie linia e, szła z Marymontu. Ja jeszcze tylko chcę coś zobaczyć. Nie, widzę, że nie mam tej linii. Dobra, więc teraz tak. Mm, tworzenie nowej linii. A moi drodzy, ta linia to będzie linia trzysta dwadzieścia sześć. trzysta dwadzieścia sześć. Własna nowa linia, linia trzysta dwadzieścia sześć. Teraz jakiś kolorek, może niebieski, o może yy, taki bardziej, no, burgund? Coś takiego, burgund. I teraz tak, linia zaczyna się z tej pętli i zjeżdża na dół, czyli zaczynamy od Marymontu, tak, i ona zjeżdża, i ona zjeżdża w dół, więc ja tutaj shifta postawię. O, tak, dokładnie. I ona łapie się tu, w tym miejscu, spoko, loko. I idziemy, dobra, następny przystanek idzie, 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 gdzie idzie? Tu gdzieś idzie, nie? Pod spodem. Pytanie, czy... O właśnie, to jest, to jest błąd. To jest błąd, więc muszę kliknąć po prostu tutaj, ten przystanek. I jedziemy dopiero za mostem, daleko, daleko, za kanałem Żerańskim. Bardzo, bardzo daleko. Za kanałem Żerańskim jest dopiero przystanek. W którym to miejscu jest? W którym to miejscu jest? O panie, no to jest tu gdzieś, dokładnie.
O, teraz zobaczymy, czy dobrze pokierowało. O, dobrze, dobrze. Jest ok, jest ok. Dobra. Teraz kolejny jest przystaneczek dopiero za Żerańską na ulicy Modlińskiej, czyli tu. I następny będzie Płochocińska. Spoko, loko. Jedziemy dalej i na ulicy Płochocińskiej w stronę właśnie centrum handlowego Marywilska, które spłonęło jakiś czas temu. No, samo nie spłonęło. Ktoś mu, ktoś mu ewidentnie pomógł. No, ale to już jest, słuchajcie, to jest inna inszość. Teraz tak, dobrze by było, ponieważ coś mnie tutaj troszkę źle prowadzi. Ten przystanek jest po prostu źle... O, teraz. Jest on źle ustawiony. Yy, I dopiero za kanałkiem idzie następny przystanek. O, i tu się odbijało w lewo, bo tędy jeździłem po prostu na Marywilską jeszcze jak istniała i to było całe centrum handlowe Marywilska, które właśnie spłonęło. Dobra, idziemy dalej. I to będzie znowu kanałek. Znowu kanałek? Czy nie będzie kanałku tutaj żadnego? Yy, czekajcie, w którym ja jestem miejscu? Jestem tu, to dopiero tu. Dobra. Jedziemy do góry, zgodnie tutaj z kanałkiem. Dobra. I jeszcze zakrętasa tutaj, o. E, nie tak. Po skrzyżowaniu jedziemy. Dobra. To w ogóle jakoś inaczej idzie. Aha, bo to tutaj, Nowiny, tak? Nowiny. Dobrze, teraz, teraz idzie dobrze. Nowiny, sobie to oddalę trochę. Idziemy do góry. Ulica przy kanale. O tak. I tutaj będzie przystaneczek w tym miejscu. Spoko. Później przez kanał Żerański. Powiem szczerze, tutaj nigdy nie jechałem <laughs> samochodem. Nie znam tych terenów już. Okej, tu jest za rondem. Później jest tutaj na takim cypelku. Kobiałka, Kobiałka.
Tutaj jest ta kobiałka. O nie, o nie, o nie. Tak, to nie idzie. Dlaczego? W ten sposób nie prowadzi? Ty, czemu tutaj tak jest? Tak jakby jakiś zakaz on widział? Dziwna sprawa. Ty, ale, ale dziwnie. Wiecie co, ja chyba tego nie ominę. Tutaj jest jakiś błąd w grze. Dobra, trudno, będzie musiał jechać bokiem. I tu jest e, pętelka. I z powrotem jedziemy. Dobra, ja sobie tutaj odwrócę rolę. A, w tą stronę idzie ok, nie? W tą stronę idzie ok. Tutaj jest ładnie. siedemset metrów, a kolejne siedemset metrów, czterysta metrów, siedemset metrów, tak co siedemset. Oj, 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 oj. A czemu tak? Jakoś dziwnie. No, czasami trzeba, czasami trzeba mu pomóc. sześćset sześćdziesiąt metrów. Zakłady zbożowe. Zaplecze. Płytowa. No właśnie, jak to tutaj to wygląda w tym miejscu? Jestem ciekawy właśnie. Mhm. I tutaj jest płytowa. Płytowa. Tutaj jest ten przejazd. Spoko. I tu są w ogóle jakieś tak dziwnie przystanki poustawiane. Jeden prawie po drugim jest. Tu jest jeszcze trzeci przystanek. Bardzo krótkie od siebie są te przystanki. I dopiero tutaj na Modlińskiej Płochocińska zakręca w tą stronę. Okej. Dobrze. Kanał Żerański. Właśnie, jak tu idzie dalej? Kanał Żerański. I tu ostatni przystanek jest Bankomat Millennium. Bankomat Millennium. Elektrociepłownia Żerań. Dobra, idziemy dalej.
Idziemy dalej, bo następny przystanek dopiero będzie dość daleko. On dopiero tu. Przy Armii Krajowej. Przy Armii Krajowej. Czyli jeszcze za kanałkiem. Dopiero tutaj. No. Tak. Yy, następny przystanek dopiero będzie tutaj przed zawijasem. Mhm. Następny jeszcze na górze, jak zawinie. Także tam tutaj kropeczkę. O. Żeby on wiedział, co ma zrobić. Tak, zawijamy. Ok. Ok, ok, ok. I w tym momencie jeszcze mamy tu jeden przystanek, chyba dla wysiadających. No i wjeżdża, i wjeżdża tutaj. No super, no udało się. Udało się, udało się. Także trzysta dwadzieścia sześć, moi drodzy, będzie sobie kursowało od godziny czwartej rano nawet do dwudziestej drugiej co czterdzieści pięć minut. W godzinach szczytu co dwadzieścia minut? Cztery autobusy potrzebuję, a tak potrzebuję trzech. Trzech. I zajezdnia Marymont będzie to obsługiwała. I aktywujemy linię U. Jeszcze mam z Marymontu połączenie. Prośba o urlop. Ok. Dobra, musimy przepisać. Ja wypuszczę tutaj te nowe autobusy. Dobra. Najwyżej trzeci będzie tutaj. I zaraz pewnie one powinny wyjechać. Tylko pytanie, czy właśnie linia działa od razu? Tego nie wiem. E, czy linie działają od razu od momentu, kiedy mm, mi je aktywuję? Wydaje mi się, że tak. Ale pewności nie mam. Zaraz zobaczymy zresztą, czy coś po tej linii będzie jechało. E, już sobie ją sprawdzam. Linia dochodzi aż tutaj. Michałów Grabina to się nazywa. Badanie zakończone, kontrolerzy biletów. O proszę. Na razie nie widzę nic na tej linii, nic nie jeździ. Godzina dziewiąta trzydzieści. Zaraz zobaczymy. Nie, to nie ta linia, bo ona tu odbija na górę. Tu jest elektrociepłownia Żerań, później tutaj w stronę Marywilskiej właśnie. Tu jest ta Marywilska nieszczęsna, która spłonęła. Zresztą widzicie, jaki to jest duży kwadrat całej tej, tej hali. O, teraz chyba poje-, poszedł pierwszy ten trzysta dwadzieścia sześć, tak. To jest właśnie ten.
To jest właśnie ten pojazd. Okej, trzynastu pasażerów. No, chyba dobrze, że kupiłem te małe autobusy, bo on widać, że nie ma obłożenia. Co prawda jest to niedziela, więc ciężko powiedzieć, czy w normalnych dniach to obłożenie będzie też takie małe, czy jednak będzie się zwiększało, ale widać, że e, chyba, y, chyba wystarczające były te autobusy. One sto osób praktycznie, dziewięćdziesiąt osiem osób e, mieszczą. No i sobie stoją i co jakiś czas tutaj wyruszają na tą linię, ale one nie są drastycznie przepełnione. O, i rusza znowu. Chwila oddechu na pętli i znowu lata. Analiza linii. No, piętnaście, szesnaście, siedemnaście osób tutaj ma. Widziałem maksymalnie. Maksymalnie miało siedemnaście osób. No, więc ta, ta stówka to spokojnie starczy na tą linię. Chyba że będzie więcej, ale to może być więcej oczywiście. Odblokowano nowy autobus. O, zobaczmy sobie, co to jest w ogóle. Jak to wygląda. I tongi to były. Jakiś odblokowano nowy autobus OmniCities. OmniCity S D, OmniCity C N. E, jeszcze zobaczymy Solaris lub Omni... O, to to! OmniCity S D L H D. To jest właśnie, ale to jest z modyfikacji autobus akurat. osiemdziesięciu ośmiu pasażerów on posiada. Więc tak troszkę mało. dziewięćdziesiąt osiem ma Solaris yy, i najwięcej ma stówka L M jedenaście. No więc tak wygląda, moi drodzy, nowa linia. Ale wiecie co? Na tą stronę jeszcze nie miałem. E, Także my dochodzimy tutaj już do Michałów, Grabina, później jest Rembelszczyzna. Rembelszczyzna, Józefów, ale to nie ten taki bardziej znany Józefów. A Izabelin, chyba to też nie ten Izabelin taki bardziej znany. Ciekawe, tu mamy już Nieporęt, Legionowo, tu Jabłonna. Na razie jeszcze do Jabłonnej czy Legionowa jeszcze nie mam żadnej traski, ale może tam jakieś traski podmiejskie chodzą. Muszę przypisać jeszcze jeden z autobusów. Tutaj wypuszczę ten właśnie, ten z tego Solarisa, bo tam trzy autobusy są potrzebne na te trzysta dwadzieścia sześć. Także One tutaj będą sobie jeździły. W komentarzu bardzo Was proszę, moi drodzy, napiszcie, w którą stronę robimy nową linię, z której zajezdni. Przypominam, zajezdni mam Marymont, mam tu Śródmieście, to jest taka główna zajezdnia, zajezdnia Ostrobramska i zajezdnia Ursynów Południowy. Zobaczcie, że tutaj na Ursynowie do Konstancina czy do Piaseczna jeszcze można by było coś pociągnąć, czy do Janek, no jest jeszcze, możliwości są jeszcze duże. Mam jakiś krótki autobus? O, mam. Także musiałem jeszcze jeden autobus tutaj dokoptować, bo najdalsze to tutaj mam, zobaczcie, do Reguły. Tu jest linia, która idzie w stronę Reguł, idzie na Kabaty najdalej, a tu w tą stronę idzie aż prawie do Józefowa, tego takiego pod Otwockiem. W prawą stronę najdalej to już tutaj nic nie idzie, chociaż tutaj jeszcze można by było puścić na... No właśnie, co tutaj jest? Zapomniałem. Hmm, zapomniałem. Tu jest chyba Anin. Chociaż Anin to chyba wzdłuż linii kolejowej jest. Tak do końca nie pokazuje dobrze w sumie. Tutaj jest, fajnie są opisane te miejscowości, a, a, a w tą stronę nie są opisane. Co ciekawe. A tutaj są. No dziwnie tak trochę. Dobra, zbieram znowu pieniążki. Jeszcze dwadzieścia, jeszcze dwie naprawy muszę dokonać. Więc zmieniam na zajezdnię główną. Skrzynka odbiorcza. Znowu godziny szczyty co dziesięć minut. Dzień dobry szefie, mam nadzieję, że uda nam się obecnąć warunki. Jestem naprawdę szczęśliwy. Super. Hugo. Teraz tak. Teraz tak, ja mówiłem o flocie autobusów. Autobusy do naprawy. Zlecamy jeszcze naprawę. To, co trzeba. Trzeba zrobić. Nie ma o czym gadać w ogóle. Trzeba to naprawić wszystko, co jeździ. W mniejszym bądź lepszym stopniu. O! I przedszkole publiczne. No, jak kojarzę, kojarzę. Autobus musi... Nie, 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 nie. Odrzucam. Słuchajcie, nowy achievement wpadł mi tutaj, ponieważ dokonałem dwudziestu napraw. Trzeba teraz zrobić czterysta, sprzedać czterysta siedemdziesiąt jeden tysięcy biletów. Także te bileciki za chwileczkę będą tu wpływały. Mam tych teraz kontrolerów. Zobaczę sobie po badaniach, czy jeszcze coś jest do odblokowania. Metoda pracy kontrolerów. Można ją zwiększyć. Tego nie było. Nie było kontrolerów i metody pracy też nie było. Tworzenie aplikacji mobilnych.
Tego też nie było. Były po prostu... A może były? Czegoś tu nie było. E, ale, e, dobra, elektryczne autobusy i piętrowe autobusy. Ja tego nie odblokowuję. O, a bileciki ładnie się sprzedają. Elegancko. Także pewnie za jakiś czas uda mi się to odblokować. Co prawda jest niedziela. O, tu jakiś jeden autobus. A, no dobra, to jest centrum, to wiadomo, nie? Ja się na razie skupię dzisiaj na tej jeszcze jednej linii i zobaczę sobie, jaka tu przepustowość tego jest. Co prawda jest godzina dwudziesta już, więc tak, tu będzie jeździło takie dziesięć, no a w godzinach szczytu, powiedzmy w tygodniu, to będzie no maks do stu osób, nie? Pewnie więcej nie będzie jeździło. Ja się przyjrzę jeszcze w poniedziałek czy we wtorek, e, oczywiście w czasie gry, e, dnia gry. Przyjrzę się tej linii, czy ona jest tutaj, ale nie, ob-, nie obawiam się zbytnio o tą linię, że ona będzie jakaś przepełniona. Raczej to będzie właśnie tak to wyglądało, że, że tych autobusów będzie tu jeździło mało. Ale dobrze, zajezdnia Marymont dostała nową linię, więc dobrze by było teraz rozwijać się w innym kierunku. No to może coś na Ursynów, może coś w stronę Piaseczna, Mysiadła. Tutaj też jeżdżą linie, a może Konstancina byłaby właśnie wskazana, taka dojazdówka do Warszawy. Most południowy. Trasa Siekierkowska, proszę bardzo. Tak, tak mi się wydaje, że to by był dobry kierunek rozwoju. Właśnie teraz wykorzystania jeszcze Ursynowa, bo zobaczcie, Ursynów jest skomunikowany, jest i w stronę lotniska, i tutaj w stronę Wilanowa, i miasteczko Wilanów też tutaj ma swoją linię wy-, wypuszczoną. A, no, także jest jeszcze możliwość rozwoju. Tak sobie patrzę teraz po mapie. I tu oczywiście to w stronę Legionowa, w stronę Łomianek. Jak najbardziej. Tutaj ta nowa linia się pojawiła. W stronę Marek, Zielonki, Ząbek można coś puścić oczywiście jak najbardziej. Tutaj jeszcze nic nie ma. Więc propozycje chętnie mile widziane z waszej strony. Ja tu sobie jeszcze tam coś poprzepisuję. Ostatnie minutki na tej mapie. A, dałem zepsuty autobus. Dobra, trudno. No i dobrze, podsumowanie finansowe dnia. Mm, słuchajcie, jak to wygląda. Uj, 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 trzysta dwadzieścia osiem tysięcy tylko. Ja pierdzielę. Yy, I to po tym patchu. Wcześniej miałem bańkę, bańkę osiemset, bańkę czterysta, a teraz mam tylko trzysta dwadzieścia osiem tysięcy, no co prawda niedziela. Ale chyba coś z ekonomią podziałali, bo jest znacznie słabsza. To jeszcze tak rzucę okiem, czy Nie mam jakichś takich drastycznych wydatków, ale nie, wszystko tak w granicach czterysta dwadzieścia czterysta tysięcy. Po prostu przychód jest mały z dotacji, z prowizji, a przede wszystkim z biletów. No, także pewnie to wszystko w poniedziałek się rozwinie. A to już w następnym odcinku, na który Was serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, pozdrawiam i cześć.